Cześć, Kuba z tej strony. Dawno żeśmy się nie widzieli. Miałem trochę roboty. No. Dzisiaj jesteśmy tak, na takim moim malutkim kawałeczku pola. Jęczmień. Tego nie było kiedyś nagrać siania. Bo kurczę, no to wszystko było rozrzucane ręcznie. Wiecie, jak to się robiło dawniej. Wszystko ręcznie, nie było żadnym siewnikiem robione. No, a może teraz poznacie, może nie. Ale ciapka już zrobiłem, bo nie wiem, nie było jak tego nagrać, bo zaraz by były te, że źle to robisz i tak dalej, i tak dalej. No, proszę bardzo, to jest mój nowy ciapek. C325, jak widać ładnie na tej naklejce. Ursus C325, zrobiłem go tak, jak był w oryginale, tylko jeszcze ten cały ten korpus by się przydało pomalować, ale nie było kiedy. To nie ma czasu na takie durnoty. I tak ładnie wygląda. Nikt na korpus nie patrzy, tylko na blachę bardziej. Kupiłem nowe siedzonko. No, świetnie, Kuba, wybrałeś ten. Na tle starych przyczep pordzewiałych. Fuj. Nowe siedzenie jest bardzo wygodne, powiem wam szczerze, że jestem zaskoczony, chociaż na początku nie mogłem się do niego przyzwyczaić. Jest tu troszeczkę, o to miało być na zielono, jeszcze pomalowałem na nim, dawno myślałem, żeby to zrobić. Opsa. No i tak. Logo Ursus jest, sam robiłem. Tutaj gałka. Nareszcie jest gałka, bo wcześniej, nie wiem czy ktoś pamięta, w wcześniejszych filmach była tu po prostu kawałek prętu, tylko tyle. A teraz jest gałeczka, ładnie na biało pomalowana, piękna. Gałka zmiany biegów też. Teraz jest na piątce. No to tak, może jakby kto nie wiedział, przedstawię biegi w C325, C328 i 30 jest tak samo. Tak. O, no, teraz jest wsteczny. Teraz, tak jak tutaj, w lewo i w górę wsteczny. W lewo i w dół czwóreczka, czyli tak jak tu jest. To jest luz. I tak, piątka, w prawo do góry piątka. Nie chcę teraz się wejść. I szóstka na dół. No, tutaj na środku musimy trafić. O. Nie. Tak, tak.
O. Teraz są biegi terenowe i tak. Jedynka, dwójka, trójka. No. I tak jest wsteczny terenowy. No, dobra. Teraz może sobie go zapalimy. O. Nie było kiedy. O, właśnie, miałem wam komin nowy pokazać. Z podziękowaniami dla firmy Tomex. Tomex chyba. No jest na luzie. Układy wydechowe. Dobra. I próbujemy go zapalić. Ależ on pięknie pracuje z tym tłumikiem. Dobra, ja może spróbuję sobie teraz to założyć ustrojstwo na głowę. To może się gdzie przejedziemy. Bo nie było kiedy tam wam pokazać.